Cześć, siemanko mordeczki, dzisiaj nagramy Brawl Stars. No i bez zbędnego przedłużania zacznijmy grę. To teraz zagrajmy starcie, nie, starcie solo. No i może być szelka. No, szybciej. O, skrzyneczkę na dobry początek. Oj, zabrakło mi trochę. Raz, dwa, trzy. Pyk. Oj, Frankuś. Uciekuj, Frank. O, skrzynka. Teraz tylko. Uważaj, co robisz, Frank. Raz, raz, dwa. No kurde, Frank, jak ty mnie wkurza. Ojoj, a wygrałem, wygrałem. Szybko, szybko, uciekaj. Dobra. Ona miała dwa power cube. Dobra. Będę tak. Dobra, jestem na końcu chyba. Ale bym ją zultował. Chodź tu, no chodź. Raz, dwa. No cóż, mało zadaję, ale może się uda dobić. Zobacz, co ja mam. Będę ją prankował. O nie, sio, sio. Co ja mówiłem? Ilć, łobaś. No to była kiepska gra. Niestety. No, Błażeju. Nowym członkiem. O. To otworzymy dwie skrzyneczki. Dwa razy Colta. To jeszcze jedną. Szelka i Bu. To teraz w sumie zagramy Bu. Nie to kliknąłem. Bu, bu, bu. Gra solo. O, nie ma skrzynki. No tam jest. O nie, szelka. Ja nie lubię szelki.
Raz, dwa, trzy. O Boże, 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 Boże. Oj. Coś słabo mi dzisiaj idzie. To, że mi słabo idzie, to w sumie weźmiemy gra w parze. Może w parze mi lepiej pójdzie. O, skrzyneczka. I raz, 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 dwa, trzy. I kolejne. Raz, raz, raz. Kelwinuś, uważaj ty. Anita! O Boże, Boże, Boże. Leczonko, leczonko. Proszę, mleczko, mleczko. O nie, Bibi. Mario! 8, 7, 6, 5, 4, 3. Anita! Jest! Uciekaj, uciekaj, dawaj, Bibi, Bibi! Teraz dobrze, dobrze, dobrze. Oj, oj, oj. Coś chyba źle nam... O, żyje jeszcze. O, może jeszcze nam się uda uratować sytuację. Patrzcie, odrodziłem się. A kuku, dzień dobry, dzień dobry. O Boże, ile ja mam procent HP. Idź. Dobra, no trudno. Ale jest pół. No i jak on to przeszedł? Dobra, bi, bi, bi. Szybko. Dobrze. Oj nie, uciekaj. Uciekaj od Bibi. 6, 5, 4, 3, 1. Czuję, że możemy to przegrać, tak szczerze. Autoatak może być. Idź. Dobra, uniknęliśmy. Dobra, oj. Brock się odrodzi. To tutaj. O, poszedł sobie. A nie, Bibi się zrespiła. A ja tutaj sobie rzucę miny. O, chciał mnie przyciągnąć. O nie, o nie, o nie. Oj. Przegrana. Czemu mi tak słabo idzie dzisiaj? Dobra. To weźmiemy. Czym ja lubię grać? No dobra, ośmiobitowiec. O, skrzynka. Raz, dwa, trzy. Hop. Raz, dwa, trzy. Uważaj ty. O mój Boże, może lepiej nie. Atakuj mnie. Dobra. Uważaj.
I frame, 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 frame. No, atakuj, dobrze. O, Tomka. O, już nie awka. Już nie ma awka. Oj, dajcie. Może to wygramy chociaż. O. Ojojoj, któż to był? O Jezu, ile minbu. O nie, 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 nie. Chodź, chodź. Się postawiło, się nie odstawił. Oki. Oj, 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 Dynamike. Uważaj ty, uważaj, nie! Ojej. Idź do Dynamike'a. No. O nie, co on tu robi, co on tu robi? Uważaj ty sobie, co robisz. No. Żyję, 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 uciekaj, uciekaj. Udało mi się uciec. Atak. O Boże, to Nina Bu jest! Nina Bu, ratunku! Oj, oj, oj. Drugie miejsce. Może być. O, gwiezdny żeton, nareszcie. To jeszcze raz. Okej, o nie, lagi. O. No chodź, chodź. Halo. Co ten tik robi? Czyżbym grał sam? O, pejpa. Pejpa. O nie, o nie, o nie. No rusz się, no. Ruszaj się. Ale on głupi. O nie. Coś się odrodził. Aha. No rusz się. A w sumie power cube będą. No i zgiń. No giń. No ruszył się w końcu. No jecie. O. Po co ona uciekła? Oj, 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 oj. No pomóż mi. No jedź. No i co żeś zrobił? 13, 12, 11, 10. Wygrał, jak to możliwe? Taki słaby gracz. 4, 3, 2, 1, bum. Uważaj ty! No. No. No nie strzelaj do mnie. No idzie tu Kamil. Nie użyję tu wieżyczki, bo nie ma po co. Jak nas rozstrzelają.
O nie, a ty nawet się mnie nie waż zabić. No nie. O nie, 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 nie przegraliśmy. Nie, dobra. Lipka. O, tak, pucharki na plus. Może być. To jeszcze zagrajmy może. A zadyma. A zadymę Bulla. I można grać. O, mamy dwóch na Star Powerze w drużynie. Przydadzą się te stare... Oj, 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 stare powery. Oj, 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 zginąłem. Oj, oj. Jakieś kłopoty my tu mamy. Dobra, bij. Jest dobrze, dobrze. Dawać, dawać, szybko, szybko, szybko. O, tu do krzaczku. Uważaj, Piper. Ja nie lubię Pipera. Jak ona mnie wkurza na showdown. No nie, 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 ajajajaj. Ale leć piłko. I dobrze. A Spike nam raczej nic nie zrobi. O, dobrze, dobrze. Jest dobrze. O, pierwszy raz się coś udało. No, już nie. Dobra, i nic nie zrobisz. Ja wezmę piłkę. Mikser z... Oj, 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 oj. Idź piłko. Oj, ginę. I to mocno ginę. A któż to idzie? O Boże. No to nieźle. Nie, nawet się nie waż mnie zabić. Nie, jedź, idź, mówię coś. O, dobrze, ten nie żyje. Raz, dwa, trzy, nie żyjesz ty. Jak strzelić im bramkę, jak oni nie dają nawet podejść. Dobra, może się uda. Lecisz, leć, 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 zabij. O, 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 jest! Udało się. Nie wierzę jak. Okej. Moja piłka. Oj, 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 ginę, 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 oj. O. Oj, oj, oj. O, a może wygramy? A może nie? Raz, dwa, trzy. O nie, nie będę je... Nie, nie, jest dobrze. Jej, win! No, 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 bum. Jej. Wygrana, nareszcie.
Na dzisiaj to chyba już tyle będzie. Już 13 minut trwa film. A więc do następnego razu. Papatki i cześć.